Witam w parcie drugim. O, jestem koło tego kościoła, którym wam filmik wcześniej pokazywałem. Wjechałem tutaj na trójce. Patrzcie, jakie tam są ładne widoki na Rzeszów. No nie wiem, czy będzie widać. O, tam słoneczko świeci. Tam las. Ja wam pokażę, gdzie ja mieszkam. Gdzieś tu, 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 tu i tam. Najwięcej ile jechałem na hulajnodze, no 93 co najmniej. Po szkole. <laughs> 93. Na Kukirinie! Na Kukirinie. Ja wam pokażę, jak ja jeżdżę. To nie wiem, czy mi będzie telefon stał. O! Widać mnie? Hejo. Fajny mam kask? Dobra. Dobra. Hello, excuse me. Jak na za ostrych zakrętach. Jak tam? Co, zazdrościcie Kirina? Zazdrościcie. Kurde, ciężko się jeździ, bo sobie kierownicę podwyższyłem. Kurde, jak słyszę te moje klucze. Ale ładny Rzeszów. O! Ktoś trąbnął. Ja też bym trąbnął, ale mi się klakson zepsuł. Wiecie co? Napiszcie mi w komentarzach, dlaczego mi piszczą hamulce. Bo ja nie wiem. Tylny hamulec mi piszczy strasznie. Posłuchajcie. Ja sobie tutaj nawrócę i posłuchajcie sobie.
No słuchajcie, patrzcie to. No jak to nic? Czekajcie. Kurde. Czekajcie. O. Mam nadzieję, że słyszeliście. Dobra. Ja kończę. Ja sobie tutaj jeszcze chwilę będę jeździł. By jest ładnie już, bo przedtem to strasznie lało, jak byłem w szkole. A, napiszcie w komentarzach, o której kończyliście. Ja? 13:20. A tak to kończyłbym 14. Nie, 15. 15 coś bym kończył. Ale nie kończę, bo pani się rozchorowała i nie ma chóru. Dobra, nieważne. Ja już kończę. Mam nadzieję, że wam się to podobało. O Jezu. Czemu to... Dobra, nieważne. Nara.